Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was coś trochę w innym stylu. To jest taka torebka, którą ja nazywam torebką dla romantyczek. Tak mi się kojarzy ten pudrowy róż. No i ten nadruk, który jest w stylu lat pięćdziesiątych. Wydaje mi się, że niezależnie od tego, co, do czego ją założymy, no taki, taki delikatny przez ten kolor i, i przez ten print, to dostajemy takiej lekkiej nutki romantyzmu. Więc jeżeli masz ochotę wyglądać romantycznie, to to będzie model dla Ciebie. E, Mamy z tej linii kilka fasonów, ale wybrałam ten ze względu na te fikuśne portmonetki, te kieszonki, które są po obydwu stronach e, i zapinają się w taki retro sposób, właśnie jak portmonetki e, onegdaj się zapinały. Wydaje mi się, że to bardzo fajnie dopełnia cały ten, cały, cały ten styl. Torebka jest kuferkiem, jak widać, dosyć szerokim. To pokazuję, bo jedne z Was to lubią, inne nie. W środku mamy jedną główną komorę. No, dwa suwaki zapinaną zupełnie. No, mamy dużo miejsca, dużo wolnej przestrzeni. Jeżeli chodzi o przekrójki, tak, po jednej stronie mamy kieszonkę płaską zapinaną na suwak, a po przeciwnej dwie otwarte kieszonki jeszcze na dodatkowe rzeczy. No i jest oczywiście mój hit sezonu, który zawsze wykorzystuję, karabinczyk, więc jeżeli jak ja masz kłopot z kluczami, to to jest świetny patent, żeby zawsze mieć je na podorędziu. Torebka ma uszy takie niezupełnie najkrótsze. Ja tego typu torebki noszę głównie na ramieniu albo w ręku po prostu. Natomiast jeżeli masz ochotę, to jak większość naszych torebek, ta też ma dopinany pasek długi i można ją sobie wtedy przewiesić. No ale tak jak mówię, ja z tego nie korzystam, ale taka możliwość jest. Jeszcze na koniec pokażę Wam detale, które tutaj są i o które zawsze prosicie. Mamy pięknie wysadzany naszyjnik cyrkoniami. Do tego dziewczyna ma diadem taki z takich złotych kwiatków, trójwymiarowy. Jest nasze logo wypukłe. I taka jeszcze drobinka. Nasz medalionik z naszym logo. Dopełnienie słodziakowości tej torebki. Bo uwierzcie mi, to ona naprawdę daje takiego, nie wiem, powiewu wiosny i świeżości. Tak mi się kojarzy. Jeżeli Ci się podoba, koniecznie obejrzyj ją na naszej stronie, a przyszykowaliśmy jeszcze dodatkowo niespodziankę.